Franz Kafka, Krzyżówka. Mam osobliwe zwierzę, pół kotka, pół jagnię. To pamiątka rodzinna. Odziedziczyłem je w spadku po ojcu. Rozwinęło się jednak dopiero za moich czasów. Przedtem było raczej jagnięciem niż kotkiem. Lecz teraz ma chyba z każdego porówno. Z kota łeb i pazury, z jagnięcia wzrost i postać, z obojga oczy migotliwe i łagodne, sierść miękką i przylegającą, ruchy, w których jest i skradanie się, i podskoki. W promieniach słońca na parapecie zwija się i mruczy. Po łące biega jak szalony i ledwo daje się złapać. Przed kotami ucieka, jagnięta chce atakować, a w księżycową noc najchętniej chodzi po rynnie. Nie umie miauczeć i ma wstręt do szczurów, może godzinami czatować pod kurnikiem, ale nigdy jeszcze nie skorzystało z okazji, by zabić. Karmię je słodkim mlekiem. Świetnie mu to służy. Długimi haustami sączy mleko przez swoje zęby drapieżnika. To oczywiście wspaniałe widowisko dla dzieci. Niedzielne popołudnia to pora odwiedzin. Trzymam wtedy zwierzątko na kolanach, a wkoło stoją dzieci z całego sąsiedztwa. Padają wówczas najdziwniejsze pytania, na które nikt nie potrafi odpowiedzieć. Ja też nawet się nie staram, tylko bez dalszych wyjaśnień pokazuję po prostu to, co mam. Czasem dzieci przynoszą ze sobą koty. Raz przyprowadziły nawet dwoje jagniąt. Wbrew ich oczekiwaniom nie doszło jednak do sceny rozpoznania. Zwierzęta patrzyły na siebie spokojnie swoimi zwierzęcymi oczyma i najwyraźniej przyjmowały nawzajem swe istnienie jako rodzaj boskiego faktu. U mnie, na kolanach, to zwierzę nie zna lęku, ani żądzy ścigania. Przytulone do mnie czuje się najpewniej. Trzyma się rodziny, która je wychowała. Nie jest to zapewne jakaś nadzwyczajna wierność, lecz prawidłowy instynkt zwierzęcia, które ma wprawdzie na ziemi niezliczonych powinowatych, ale być może ani jednego krewnego, stąd też opieka, które u nas znalazło. To dla niego świętość. Bywa, że muszę się roześmiać, kiedy mnie obwąchuje, przyciska się między nogami i wprost nie daje się ze mną rozdzielić. Nie dość, że jest jagnięciem i kotem, to jeszcze jakby chciało być psem.
Coś takiego naprawdę zresztą w nim wyczuwam. Jest w nim podwójny, tak przecież różny niepokój, jagnięci i koci. Dlatego za ciasno mu we własnej skórze. Możliwe, że nóż rzeźnika byłby dla tego zwierzęcia wybawieniem. Tego jednak, jako pamiątce rodzinnej, muszę mu odmówić.